Do dziś pamiętam moment, kiedy otworzyłem drzwi i zobaczyłem ciebie po raz pierwszy i wiedziałem, że kiedyś pewnego dnia powiem ci, jak bardzo cię kocham i przyrzeknę ci, że...
Broken into, torn apart, worlds colliding, and there we are. Here I stand, painted red, with thoughts and whispers inside my head.
Szanowni Państwo, ja się nazywam Robert Biedroń i mam dzisiaj ten zaszczyt e, celebrować e, to ważne wydarzenie. Nigdy jeszcze, przyznaję, nie udzielałem takiego ślubu.
Któregoś dnia zadzwonił i mówi do mnie tak: mamo, muszę z tobą poważnie porozmawiać. Właściwie nie mogłam spać całą noc, bo się bałam, że coś się stało, może jest chory. A on przyjechał i mówi do mnie tak: mamo, poznałem kogoś, nazywa się Adam i chciałem, żebyś go poznała. Ja odetchnęłam, bo tak się... Bo proszę mi wierzyć, że to było dla mnie taką ulgą, że poznał kogoś. Ja czuję, że on jest bezpieczny, że ja nie muszę się o niego martwić, że nikt go nie skrzywdzi. Jestem szczęśliwa, że was mam. Jestem szczęśliwa, że tu na forum y, wszystkich pokazaliście, jacy jesteście szczęśliwi. E, I my razem z wami jesteśmy szczęśliwi.
I'll fight every moment through hard times. I'll keep believing that you and I, till death do us part. You have my heart till the end of time.
Wzruszeni? <laughs> Wszyscy. Ja bardzo. Nie możecie się już doczekać? Ja też. <laughs> Musimy mieć to za sobą, szczególnie oni. <laughs>
Seasons, they go fast and come slow. One thing is sure, My heart is yours.
Wyobrażam sobie siebie w twoim pokoju i chcę być z tobą aż do śmierci. Chciałbym, by twoi przyjaciele byli moimi przyjaciółmi. Jeśli naciskam zbyt mocno, to dlatego, że czekałem na ciebie zbyt długo. Na kogoś takiego jak ty. Chcę być na twoich zdjęciach. Chcę dzielić adres z tobą. Wszyscy jesteśmy tutaj, ponieważ chcemy tej chwili dla was. Wspierać was, być dumnym z was i przypominać, że miłość nie jest tylko i żyli długo i szczęśliwie.
Ja jestem jako tako trochę taką matką chrzestną związku chłopaków, bo to u mnie w domu pierwszy raz Adam zobaczył Łukasza. Prawie zemdlał. No i wtedy już się zakochał w nim, tak? I generalnie powiem krótko, historia chłopaków była jak takiej e, amerykańskiej komedii romantycznej. Adam powiedział e, Łukaszowi, że go kocha. U- Łukasz powiedział, że nie jest Adam w jego typie i sorry. E, Po czym Adam e, rzucił pracę i już tam zaczął całą procedurę z wyjazdem do Australii. I wtedy Heiken, e, Łukasz, e, mówi do mnie: Paula, ja to go chyba jednak kocham i on jest fajny.
Osobiście muszę przyznać, że podziwiam Łukasza, że dał radę wytrzymać tyle z Adamem. <laughs> Pozwoliłem sobie, <laughs> ale tym bardziej go podziwiam, że zdecydował się wytrzymać jeszcze tyle. Ale Adam to naprawdę dobry człowiek.
Łukasza poznaliśmy piętnaście lat temu, kiedy przyjechał do nas z Adasiem w odwiedziny. Polubiliśmy go od razu. Jest zupełnym przeciwieństwem Adasia. Są jak ogień i woda. Od razu poczułam, że są dla siebie przeznaczeni, że to właściwa osoba dla mojego dziecka. A dla nas matek zawsze najważniejsze jest szczęście naszych dzieci. Pół roku później, w czasie świąt Bożego Narodzenia, poznałem mamę Łukasza Elę. Długo rozmawiałyśmy o naszych synach i myślę, że nasze odczucia o szczęściu naszych dzieci są podobne. I uważamy, że Adam i Łukasz są po prostu dla siebie przeznaczeni.
Żebyście byli ze sobą szczęśliwi tak bardzo, jak jesteście.
No. Dzięki. O!
Wszystkiego dobrego, stary. Najlepszego.
Przetrwałem, najważniejsze.
Super.
Dobrze bawić.
Cieszymy się waszym szczęściem.
Dzięki. A, a my, znaczy, a my cieszymy się, że jesteście z nami.
Cieszę się, że się znaleźliście.
Bo tak.
Boże, przede wszystkim, żeby zawsze się tak kochali.
Tak, tak, żebyście zawsze byli szczęśliwi.
Piękne, słuchajcie, przysięgi. Powiem wam szczerze, naprawdę. Na, na...
Przepiękne to było. Ja, no, kurde.
No to to.
Życzę ci, żebyś był tak szczęśliwy przez całe życie, jak dzisiaj jesteś.
Ja się prawie tak wzruszyłem, stary, tam stałem i mówię, oddychaj.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Adamie, niektórzy zastanawiają się, jak z tobą wytrzymałem te szesnaście lat, a ja zastanawiam się, jak ty ze mną dałeś radę. Jesteśmy ze sobą dłużej niż małżeństwa, mamy różne charaktery, a pomimo tego nadal nas do siebie ciągnie. W dzieciństwie miałem bardzo proste marzenie. Znaleźć osobę, która mnie pokocha takim, jakim jestem i przeżyć z nią całe życie. To marzenie się spełniło i spełnia nadal. Mam nadzieję, że ja jestem twoim spełnionym marzeniem. Dziękuję, że byłeś, kiedy cię potrzebowałem i zmobilizowałeś mnie do stania się mężczyzną, jakim teraz jestem. Kiedyś myślałem, że miłość jest dla wybranych. Ty otworzyłeś mi oczy na zupełnie inny świat. Świat, w którym kocham i jestem kochany. Jestem przekonany, że przed nami jeszcze dużo wspaniałych lat opartych na zaufaniu, szacunku i miłości.
Jesteś najbardziej troskliwym i opiekuńczym człowiekiem, jakiego znam. Uwielbiam twoją radość życia. No może poza porankami, kiedy twoja radość jest bardzo limitowana. I będę dla ciebie podporą. Że będę dla ciebie podporą, kiedy przyjdą trudne dni. Dziękuję ci, że jesteś dla mnie esencją mojego życia. Jesteś dla mnie podporą i że mnie motywujesz, bym myślał o naszej przyszłości każdego dnia. Dziękuję ci, że nauczyłeś mnie patrzeć i myśleć, co jest najlepsze dla nas, a nie to, co jest najlepsze dla mnie. Przyrzekam ci, że będę ci powtarzał każdego dnia to, co oczywiste i że jesteś najprzystojniejszym ciachem w mieście. Przyrzekam ci, że będę trwał przy tobie dzień po dniu, noc po noc, aż do momentu, kiedy słońce zajdzie dla mnie po raz ostatni.